Dzisiaj chciałbym wypowiedzieć się na temat różnych komentarzy, opinii na temat Kanady, gdzie jest lepiej, gdzie jest gorzej, bo różne na ten temat krążą opinie na YouTube, na tutaj na, pod moimi filmami, na komentarzach. I bo każdy z nas ma inne zdanie na ten temat i trudno się dziwić, bo każdy z nas czegoś innego oczekuje i inaczej ten świat widzi. I to trudno się dziwić, że jeden pisze komentarze, że tak jest, że to nie jest prawda, że w Polsce jest lepiej, że w, w Kanadzie tak nie ma. No każdy ma prawo napisać. Po prostu ja nie mówię, że Kanada to jest jeden, to jest najlepszy kraj, tu jest wszystko perfekcyjnie, bo niestety takiego kraju na świecie nie ma, gdzie, gdzie wszystko by nam się podobało. Bo ja przyjeżdżając tutaj do Kanady trzydzieści kilka lat temu, też nie mogłem się tutaj na początku odnaleźć, bo wiele rzeczy mi przeszkadzało, wiele rzeczy widziałem inaczej, inaczej, bo byłem wychowany w innym świecie i oczekiwałem tego świata tutaj ponownie tutaj w Kanadzie. A tego świata tutaj w Kanadzie nie widziałem, nie, nie, nie spotkałem, dlatego musiałem się przyzwyczaić do innych warunków życiowych, do innych, do innej kultury i zaakceptować to, ale zaakceptowanie tej kultury, tego wszystkiego, co tutaj jest w innym państwie, nie jest to takie proste, tak jak wielu ludzi narzeka, o, że w Kanadzie, w Polsce jest lepiej. No niestety w Polsce żyjecie całe życie i jesteście przyzwyczajeni do tych warunków polskich, a jak tych polskich warunków nie znajdziecie tutaj, tutaj w Kanadzie, to wtedy będziecie psioczyć, narzekać, że nie jest tak. A cała prawda jest inna, bo inny świat, inne obyczaje. Tak jakbyście na przykład jedną rodzinę w Polsce i drugą rodzinę w Polsce i, i porównujcie ich opinie o, o ich życiu, jak oni żyją, jak jedni żyją, jak drudzy żyją i zobaczycie, że całkowicie inaczej oni też żyją i też jedni i drudzy mają rację. Tak samo i Kanada różni się od Polski kolosalnie, tym bardziej Kanada i Stany to są dwa bliźniacze państwa bardzo podobne.
Kultura i obyczaje właściwie, właściwie tak jest to to samo, ale różnią się między, między tym, między Europą kolosalnie. Europejskie państwa, a tutaj za oceanem to są całkowicie odmienne kraje. Mimo wszystko, że Anglia i Kanada to bardzo bliźniacze kraje, a jednak bardzo wiele się różnią. Może nie, nie tak bardzo ekonomicznie, ale przynajmniej kulturowo bardzo wielka jest różnica między Kanadą a Anglią, bo w Anglii na, nadal jest rasizm, jest um, jeden na drugiego patrzy jak na po prostu inaczej niż tutaj w Kanadzie. Tu w Kanadzie wszyscy ludzie są do siebie mili, obojętnie czy Hindus, czy Chińczyk, czy Polak, czy Niemiec, wszyscy są dla siebie przyjemni i mili. I czego w Europie nie znajdzie, w Europie pod tym względem jest inaczej. Bo pojedziesz do Anglii, ci powiedzą, że ty, ty jesteś Polak, że te, tego. Tutaj przyjeżdżając do Kanady, nikt ci nie powie, że ty jesteś Polak, że przyjechałeś z Niemiec, czy z Francuz, czy z Polski. Po prostu jesteś Kanadyjczykiem. I tutaj ja, ja wiem, że dla was jest ciężko to zrozumieć, co wam w tej chwili mówię, bo ja bym też tego nie mógł zrozumieć, bo wychowany w innej kulturze, w innych obyczajach, trudno to wszystko pojąć, że jednak w innym kraju może być całkowicie inaczej i po prostu bardziej ludzko, dlatego tutaj lepiej się żyje w Kanadzie pod tym względem, bo wiele rzeczy jest po prostu, wiele rzeczy, większość rzeczy tutaj jest inaczej, ja powiedział inaczej, po prostu dużo łatwiej jest wiele rzeczy załatwić niż w Polsce. Tak jak kiedyś mówiłem was, ubezpieczeniach samochodowych, prawo jazdy, zakupy wszelkiego rodzaju w sklepach, wszędzie ludzie są mili i nie ma tyle restrykcji i, i, o, i różnych o, nie, nie obowiązków, ale również zakazów, prykazów. Po prostu tutaj czuje się człowiek wolny i to życie jest tutaj bardzo przyjemne. Jeżeli masz dobrą pracę, masz, dobrze zarabiasz, na wszystko cię stać i wtedy żyjesz sobie spokojnie, na luzie po prostu. A żeby mieć dobrą pracę, to nie trzeba, trzeba niestety znać się dobrze na tym, co się robi i jak się robi. Bo niestety przyjeżdżając do Kanady bez żadnego zawodu, Bez kompletnego przygotowania zawodowego, niestety, obojętnie gdzie by z Polski nie pojechał, no niestety w każdym kraju będzie to samo. Będziemy zaczynali od najniższej krajowej i nie zdobędziemy świata, nie zrobimy dużych pieniędzy, chyba że pójdziemy do szkoły i zrobimy jakiś dobry zawód, dobrze płatny, ale to zawód, ale nie każdy się do tego zawodu nadaje też. Także wyjeżdżając na emigrację, nie polecam ludziom takim jak pracujących w biurach, bo tutaj w innym kraju niestety do biura was nikt nie, nie przyjmie. Jest, chyba że macie dobry zawód fizyczny, do pracy fizycznej. Oczywiście możecie tutaj bardzo szybko dojść do celu, jeżeli będziecie, będziecie dobrzy, sumienni w pracy i uczciwi, bo tutaj tymi zaletami bardzo dużo można sobie e, ulepszyć e, życie po prostu. Inaczej niż w Polsce, bo w Polsce e, różne są przekręty, jak widzę na każdym kroku, gdzie by tylko nie był. Ja będąc w Polsce zauważyłem, że wiele rzeczy nadal stoi na głowie, chociaż wy tego w Polsce nie potraficie tego widzieć, nie, nie widzicie tego, bo po prostu to jest niemożliwe zobaczyć, jak się jest, żyje w takim kraju cały czas, codziennie, tego po prostu nie widać. To uważa się za normalne. A jak ktoś przyjeżdża na chwilę, od razu mu się te sprawy wyświetlają. Bardzo to go boli, bo widzi to od razu, że jest coś nie tak. Także nie dziwię się, że wiele ludzi pisze pod moimi filmami różne komentarze, nieraz e, obraźliwe. No nie, niestety, niestety, bo wiele ludzi wyjechało na emigrację, nawet i w Polsce w tej chwili, ale niestety, niestety ta emigracja jest, jest bardzo kosztowna i niestety nie każdego jest stać, żeby sobie polepszył ten żywot, jeżeli nie ma zasobów finansowych, a po drugie sprawa, nie jest w stanie psychicznie opuścić Polski. On by wyjechał z Polski, ale niestety, niestety jest tak zakorzeniony w Polsce, że po prostu no, to jest niemożliwe. Po prostu bardzo dobrze poglądać, zobaczyć wszystko, tęsknić za zmianą życia, ale taka zmiana życia nie jest taka prosta, jakby się każdemu wydawało. Tak nie patrzcie na mnie, że ja Pokazuje ładne filmy, ładne życie, ale niestety dojść do tego to trzeba lat. Ja już mieszkam w Kanadzie ponad trzydzieści lat, także Kanada jest moim krajem i tutaj zawsze czułem się dobrze, tutaj zawsze się czułem, że tu jest mój właściwy kraj. Już tutaj nigdy nie, nie tęskniłem, żeby pojechać gdzieś dalej, tym bardziej do Stanów, bo całe szczęście, że mnie się kiedyś noga podwinęła i nie pojechałem do Stanów. Bardzo niektórych was coś, coś dziwi, ale niestety taka jest racja, że jestem zadowolony, że jestem w Kanadzie, a nie w Stanach, bo w Stanach to jest bardzo niewesoło. Było, kiedyś było dla mnie może dobrze, ale w tej chwili jest bardzo niewesoła e, sytuacja i nigdy bym nie chciał w Stanach e, mieszkać. Ja jestem w Stanach e, bardzo często. Jak wiecie, tankuję benzynę, bo mieszkam na samej granicy, także ja widzę tą Amerykę i nie tęsknię. Wy inaczej to widzicie w Polsce. Tą Amerykę zawsze Ameryka wam, e, Ameryka to dla was e, najbardziej ważny, naj, najważniejszy kraj, e, gdzie moglibyście mieszkać, ale gdy, gdybyście zobaczyli tę Amerykę naprawdę, naprawdę większość z was by powróciła z powrotem do Polski. Także tak to wygląda emigracja. O, teraz wam pokażę, jeszcze chciałem wam pokazać, jak tutaj są ustawione światła, bo już wiele razy na tym mówiłem. Widzisz, nawet pierwszy samochód tutaj właśnie już nie stoi. Ja stoję na drugim miejscu i te światła są po drugiej stronie skrzyżowania. A jak w Polsce zauważyłem teraz ostatnio, nawet jak byłem w Polsce we wrześniu, te światła są ustawione po tej stronie skrzyżowania, gdzie ten samochód stoi i tych świateł ten samochód właśnie nie widzi. Właśnie coś zobaczyli w Polsce, znaczy w Stanach czy, czy w Kanadzie, chcieli przynieść do Polski, ale przynieśli do Polski, ale zapomnieli, że te światła powinny stać po drugiej stronie skrzyżowania, a nie tutaj. Dlatego sami wyście to porównanie, że jednak tutaj te światła są po drugiej stronie skrzyżowania i ten pierwszy samochód stoi tu przy skrzyżowaniu, widzi to, to światła bardzo dobrze. A ja nieraz jeździłem po Polsce, jak byłem pierwszy przed skrzyżowaniem, musiałem się wychylać, żeby patrzeć, jakie to jest światło. Po prostu bardzo mnie to ostatnio w Polsce denerwowało. Ja, ja myślałem, że jak już sprowadzili te światła z Ameryki do Polski, To ustawią tak samo, tak jak tutaj w Kanadzie czy w Stanach, a jednak w Polsce zrobili to nadal wielki błąd i nadal są światła źle ustawione. Powiecie, że nie mają racji? Ja dobrze wiem, bo ja tutaj tak są światła ustawione jak w Kanadzie, nigdzie w Europie tak nie, nie ma dobrze ustawionych świateł. Zresztą <clears throat> sami to możecie sprawdzić, bo to <clears throat> na moich filmach na wszystkich dokładnie widać. Tak samo i tutaj, zobaczcie, te światła widać z daleka, obojętnie w jakim miejscu stoicie, te światła są widoczne dla każdego, bo są na górze i po drugiej stronie skrzyżowania. Tak jak widzicie, tutaj jest też na górze, a to jest dla tych z przeciwnego kierunku, od tamtej strony właśnie. Odwrotnie, całkowita odwrotność ustawienia świateł niż w Polsce. A w Polsce ludzie się cieszą, że chociaż ta, takie zrobili i im się już wydaje, że tam jest Ameryka, a to jest Ameryka właśnie całkowicie odwrotna o pięćdziesiąt procent, o sto osiemdziesiąt procent. Kompletnie tak. To tyle chciałem, co chciałem zaznaczyć. Za bardzo się już troszkę e, zagalopowałem, powiecie, i po prostu po prostu chcę wam po-, powiedzieć, jak jest tutaj, a jak jest w Polsce. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.